Jukki karolińskie to niezwykle popularne w naszym kraju wiecznie zielone byliny, które niezwykle kwitną, zwłaszcza w lipcu oraz w sierpniu. W naturze rosną w Stanach Zjednoczonych, a dokładnie w południowo-wschodniej części tego kraju. I rozprzestrzeniły się po ogrodach na całym świecie. Wcale się nie dziwię, ponieważ olbrzymią zaletą tych roślin jest zimozieloność liści, ale przede wszystkim wspaniałe kwiatostany, które potrafią osiągać nawet dwa metry wysokości. W moim ogrodzie mam bardzo dużo sadzonek i różnych odmian właśnie jukki karolińskiej. Są takie odmiany, które mają dwubarwne liście, tak jak chociażby ta Bright Edge, ale dominują zazwyczaj odmiany o zielonych liściach, chociaż te odmiany o zielonych liściach różnią się kwiatostanami, ponieważ są niektóre bardziej takie skupione, od dołu do góry pokryte kwiatami, ale również są takie, które mają bardziej takie dzwonkowate kwiaty i pojawiają się tylko na szczytach pędów. Zatem jukka juce jest nierówna. Jukka karolińska do prawidłowego wzrostu potrzebuje miejsc słonecznych, gdzie e, najlepiej będzie rosła na glebach przepuszczalnych, takich piaszczysto-żwirowatych. Najlepiej, jeśli woda nie będzie zbyt długo stała w korzeniach e, jukki, ponieważ wtedy może dochodzić do zagniwania. A jukka właśnie nie lubi takich stanowisk, po pierwsze cienistych, a po drugie takich, gdzie woda bardzo długo po prostu utrzymuje się w glebie, bo jest to bardzo niekorzystne dla jukki. Jukka jest skrajnie odporną rośliną na suszę. Wytrzyma naprawdę bardzo głębokie susze i nie trzeba jej wcale podlewać. Oczywiście po ukorzeniu, już takim solidniejszym. Kwiaty jukki są pachnące. Różnią się zapachem w zależności od odmiany. Zauważyłem, że kwiaty jukki bardziej pachną, jeśli należą one do odmiany o barwnych liściach. Niestety minusem kwiatów jukki jest to, że one bardzo często pokrywają się mszycą. Nie musimy się tak naprawdę obawiać tej mszycy, ponieważ raczej nie zniszczą tych kwiatostanów, no chyba że kwiatostan dopiero wychodzi z rozety i jest on pokryty wręcz taką burzą mszyc, no to wtedy możemy się spodziewać, że kwiatostan będzie mniejszy. Ale jeśli jukka, kwiatostan jej zostanie zaatakowany, zaatakowany przez mszycę, kiedy już ten kwiatostan jest duży, no to nie będzie to miało wpływu na kwitnienie. Tyle, że taki kwiatostan wtedy wygląda po prostu gorzej.
Estetycznie. Po kwitnieniu ja osobiście wycinam całą rozetę, z której to wyszedł ten kwiatostan, ponieważ wtedy mm, nie będziemy doprowadzali do tego, że mm, ten, ta rozeta tak naprawdę ona będzie, jest niepotrzebna, więc gdy usuniemy tę rozetę zawczasu, czyli w lipcu albo w sierpniu, to roślina zdąży jeszcze wypuścić przed zimą bardzo dużo takich młodych odrostów, a gdybyśmy tego nie zrobili, to tych odrostów będzie po prostu mniej albo w ogóle. Ale mm, ta rozeta już i tak jutce w przyszłym roku ani nawet zimą nie będzie potrzebna, ponieważ ona po kwitnieniu i tak będzie e, zamierała, tak stopniowo. Pojedynczy kwiatostan jukki kwitnie w zależności od odmiany oraz od temperatury, nawet od dwóch do trzech tygodni. Jeśli macie problem z kwitnieniem jukki, to znaczy roślina wam nie kwitnie, to znaczy, że albo stanowisko jest dla niej złe, albo ziemia, na której rośnie, jest właśnie zbyt wilgotna, zbyt mokra. Dlatego też wtedy należy taką jukkę przesadzić. Ewentualnie też możemy spróbować zasilić ją nawozem do roślin kwitnących. Ja tego nigdy nie robię, ponieważ jukka zawsze u mnie kwitnie, ale gdybyście mieli problem, i to ewentualnie możecie spróbować właśnie dodać nawozu do roślin kwitnących. Jukki są roślinami mrozoodpornymi w naszym kraju. No chyba żeby przyszła zima rzędu, z temperaturami rzędu minus trzydzieści stopni przez dwa tygodnie, no to mogłoby być różnie, zwłaszcza jeśli nie byłoby śniegu, ale nie sądzę, żeby taka zima nam się zdarzyła. Dajcie znać w komentarzach, czy macie u siebie jukki karolińskie, a jeśli tak, to czy, czy je lubicie, no bo to jest podstawowe pytanie.